Coucou les filles et les garçons, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o prystach i kroszczach, a bardziej o krostach i pryszczach. Bardzo dużo dziewczyn się do mnie odezwało, szczególnie po filmiku, w którym opisuję właśnie, wtrąciłam kilka zdjęć właśnie tego, jak wyglądałam, jaka była moja cera i tak dalej. I mówiłam Wam właśnie, że ja musiałam zwalczyć taki atak po prostu pryszczy, który miałam tutaj, najwięcej to miałam w tej części, dolnej części twarzy. Zaraz do tego dojdziemy, zaraz Wam pokażę zdjęcia, opowiem Wam moją historię. Bardzo szybko, nie chcę, żeby ten filmik trwał długo, bo inaczej się będziecie nudzić. Chociaż ja wiem, że ze mną nie można się nudzić. No ale nieważne. Słuchajcie, w każdym bądź razie, co chciałam Wam powiedzieć? Tutaj sobie przygotowałam taką kartkę właśnie z największymi punktami, żeby po prostu nie zapomnieć i żeby przejść do sedna sprawy od razu. Słuchajcie, moja historia jest taka, że miałam w okresie dorastania jakiś tam jeden pryszcz może mi wyszedł tu albo tu, ale to było po prostu nic w porównaniu do tego, co mieli moi znajomi. Ja sama tego na własnej skórze nie doświadczyłam. Ja pamiętam, moja siostra miała zawsze problemy z trądzikiem i Boże, od kiedy pamiętam, ona to normalnie jadła drożdże, piła drożdże, ona robiła peelingi twarzy, ona po prostu wiecznie siedziała w łazience. Pamiętam, wiecznie siedziała w łazience. Ona, ja pamiętam, jak miała już 13-14 lat, to ona już zaczęła mieć problem z pryszczami. Ją po prostu wysyfiło, miała całą twarz po prostu w pryszczach. No i słuchajcie, oczywiście ja szczęśliwa, że po prostu mam cerę wspaniałą, nigdy tych pryszczy nie będę miała. Zaczęłam mieć tak po 21 roku życia, zaczęłam mieć tu jeden pryszcz wyskoczył, tu jakiś jeden, ale to wiecie, to tak jak wszystkim po prostu, jak zjesz coś tłustszego, albo zjesz coś pikantnego, albo na przykład, nie wiem, wypijesz szklankę wina, czy dwie, czy trzy i po prostu wyskoczy ci coś tam na drugi dzień. Dla mnie to nie był żaden problem, nigdy się tym nie przejmowałam. Tyle, że jak miałam 27 lat, pamiętam, i to było tak, ciągnęło się do 27, do mojego... I to tak właśnie ten pryszczyk jeden w miesiącu, czy dwa w miesiącu, które mi tam wyskoczyły, to się ciągnęło przez jakieś, powiem Wam, do 27 roku życia.
Oh là là. Ah, MP, t'as fait l'école du cirque?
C'est moi, oui, c'est moi. Oui.
Ah, ça se voit tout de suite. Ah ouais, très bien. Très très bien. Très bien.
I po moim 27 roku życia, znaczy tak, w wieku 27 lat brałam już przez jakiś czas tabletki antykoncepcyjne i zdecydowałam się, że po prostu przestanę je brać, bo czułam się ociężale, czułam się źle, miałam problemy z krążeniem krwi, w nogi miałam takie opuchnięte w ogóle, źle się czułam, w ogóle niedobrze mi było po tych tabletkach i po prostu stwierdziłam, że nie ma sensu, odstawiam tabletki i po prostu nie będę tego używać. I co się stało? Od razu po odstawieniu tabletek antykoncepcyjnych zaczęły mi wyskakiwać pryszcze. I teraz tak, zaczęły mi one wyskakiwać, ale nie tak jak wcześniej, że wyskakiwał mi jeden gdzieś tam w miesiącu, dwa w miesiącu, tylko zaczęły mi się pojawiać na twarzy coraz więcej pryszczy. I to jeszcze tak trwało z 2 lata chyba, przez 2 lata tak właśnie miałam troszkę więcej, no to wtedy używałam korektora, potrafiłam to zamaskować, więc nie było z tym żadnego problemu. Aż w pewnym momencie zaczęło mi to przeszkadzać, bo na dolnej części twarzy zaczęły mi się pojawiać pryszcze i to były takie cysty, wiecie, takie po prostu pryszcze pod skórą, że one na przykład czasami potrafiłam mieć taki pryszcz przez tydzień czasu i on się nie pojawiał. Po prostu miałam takie zgrubienia i to mnie bardzo bolało, wiecie. I zaczęłam się zastanawiać nad tym, bo stwierdziłam, że dobra, pryszcz 1, 2, 3 wyskakują mi ok, ale stwierdziłam, że te cysty takie właśnie podskórne, to już był takie, to było dla mnie takie alarmujące. Zaczęłam się zastanawiać, że po prostu doszło do mnie, że coś jest nie tak, wiecie? I jak zaczęło mnie to boleć bardzo, nawet jeżeli chodzi o nakładanie makijażu, to po prostu mi skóra bolała i miałam takie wrażenie, że coś się dzieje, coś jest nie tak, że naczytałam się gdzieś, to chyba było w internecie w ogóle, że dziewczyny, które nie miały trądziku w okresie dorastania, czyli w okresie tam 16, 15, 14 lat, będą miały pryszcze i że to jest normalne. I dla mnie to tak myślę sobie, Boże, to nie jest normalne, że mamy pryszcze, no ale może faktycznie, może te hormony, które tam nie buzowały kiedyś, może po prostu jest taki moment, gdzie w wieku 27-28 lat po prostu, nie wiem, jakiś mamy jakiś taki przypływ tych hormonów, czy nie wiem, ale wiedziałam doskonale o tym, że u mnie to było spowodowane zatrzymaniem się, znaczy przestaniem brania tabletek antykoncepcyjnych. I zdecydowałam się, że pójdę do dermatologa. Poszłam do dermatologa i oczywiście dermatolog Powiedział mi, a no to pani zaczęła mieć te pryszcze właśnie przez to, że pani przestała brać tabletki antykoncepcyjne. Więc po prostu zapiszemy pani bardzo leciutkie, bardzo delikatne tabletki antykoncepcyjne i pani po prostu będzie miała piękną cerę jak pupcia niemowlaka. A ja sobie stwierdziłam, że nie, że ja po prostu nie chcę tabletek. Więc on mi przepisał jakiś krem w ogóle. Słuchajcie, nawet nie pamiętam w ogóle, jak ten krem się nazywa. Używałam go przez miesiąc czasu. Nic mi nie pomogło. Stwierdziłam, że słuchajcie, ja mam taką zasadę, że jeżeli coś mi nie pomaga, coś robię przez miesiąc czasu. Jeżeli mi nie widzę żadnej różnicy, naprawdę żadnej w ogóle, po prostu przestaję to brać. I słuchajcie, tak samo było z tą maścią taką na twarz. Po prostu to mi nie pomagało w ogóle, wysypiało mnie jeszcze więcej i tak dalej. I stwierdziłam, że po prostu przestanę to brać. Poszłam sobie oczywiście na internet, jak to ja, bardzo ciekawa dziewczyna, znaczy ciekawa, bardzo interesuję się różnymi rzeczami, bardzo mnie ciekawi w ogóle fizjologia człowieka i tak dalej. Poszłam sobie na internet, zaczęłam szukać, to chyba było nawet na YouTubie, zaczęłam szukać w ogóle filmików właśnie o pryszczach na dole i tak dalej. I znalazłam kilka filmików, w których właśnie dziewczyny mówiły właśnie jak wyleczyć takie pryszcze, że to jest, nauczyłam się, znaczy okazało się, znaczy dowiedziałam się, że pryszcze, które pojawiają się w tej okolicy twarzy, to są pryszcze hormonalne, czyli ze względu powodowane przez niewłaściwą pracę hormonów kobiecych. I słuchajcie, dziewczyny, które robiły filmiki na ten temat, po prostu one mówiły o jedzeniu właśnie, że nie można tego jeść, nie można tamtego jeść i tak dalej. I robiły taką listę całą, jakoś czekolady nie możesz jeść, orzechów nie możesz jeść, tego, tamtego. I to mi tak wkurwiało, bo sobie stwierdziłam, Boże, nie będę sobie odmawiać oliwy z oliwek czy masła, tylko dlatego, bo mi pryszcze wyskakują na twarzy. Po prostu, słuchajcie, jeżeli ktoś wam mówi, że tak, tego nie możesz jeść, tego nie możesz jeść, tego nie możesz jeść, tego nie możesz jeść, i to są takie zwykłe produkty, w sensie masło, w sensie orzechy, w sensie, nie wiem, jakiś owoc i tak dalej. Nie słuchajcie tego, to ja się w ogóle naoglądałam tych filmików, to jest po prostu głupota w ogóle, bez sensu. I tak w ogóle nie próbowałam tego robić. Ale jakoś tak mi te filmiki skłoniły do tego, żeby jeszcze więcej oglądać, jeszcze więcej oglądać. I na moje nieszczęście natrafiłam na filmiki Freelee the Banana Girl. I ona tam coś tam właśnie mówiła o tym, jak w ogóle wyleczyła się z wszystkiego przez weganizm. Ja normalnie zafascynowana Freelee po prostu stwierdziłam, ja będę weganką. <laughs> Z dnia na dzień stanę się weganką i tak dalej. Znaczy z dnia na dzień. Ja te filmiki jej oglądałam przez jakieś 2-3 miesiące. Starałam się jakoś tak Wiecie, wyedukować, żebym miała informacje, co mogę jeść, czego nie mogę jeść i tak dalej, co będę musiała suplementować, czyli że będzie mi brakowało witaminy B12 na przykład i będę musiała to sobie kupić w aptece i tak dalej. Nieważne, w każdym bądź razie przeszłam na weganizm i słuchajcie, pierwsze 6 miesięcy na weganizmie to był po prostu moment, gdzie ja dostałam olśnienia. Ja stwierdziłam, tak, to jest odpowiedź na wszystkie moje bolączki, bo moje pryszcze zaczynają znikać. Moje pryszcze naprawdę zaczynały znikać. Po 6 miesiącach ja się obudziłam rano, ja praktycznie miałam tylko jednego pryszcza. Słuchajcie, tak mi dobrze poszło. Tylko że problem jest taki, że po 6 miesiącach to było po prostu katastrofa, katorga. Ja zaczęłam być śpiąca, letargiczna, miałam po prostu, słuchajcie, filmik o weganizmie zrobię filmik o weganizmie, to będzie oddzielny filmik. W każdym razie, co chcę Wam powiedzieć? Weganizm wcale nie polepszył stanu mojej skóry, bo po 6 miesiącach bycia weganką i takim naprawdę byciu weganką, moje pryszcze zaczęły się znowu pojawiać. Drugie 6 miesięcy tego weganizmu to dla mnie to była po prostu katorga, bo ja się bardzo źle czułam i do tego jeszcze moje pryszcze zaczęły wracać. To było po prostu... <laughs> Ja sobie stwierdziłam, Boże, no usunęłam z mojego jedzenia praktycznie wszystko. Jem 85% węglowodany, potem reszta to proteiny i tłuszcze. I się zaczęłam zastanawiać, co jest takiego, że te pryszcze wracają, że ja po prostu przez 6 miesięcy było wszystko okej i te pryszcze zaczynały znikać, znikać powoli, aż do 6 miesiąca, gdzie po prostu w tym miesiącu w ogóle nie miałam pryszczy, a potem mnie znowu wysyfiło i zaczęłam się zastanawiać. Słuchajcie, wiecie, nawet zaczęłam myśleć tak jak anorektyczka, że w pewnym momencie po prostu nawet przestanę owoce jeść, przestanę to jeść, przestanę to jeść, po prostu wszystko wyrzucę z, nie wiem, będę mogła, co ja będę jadła, będę piła kawę albo... Wiecie, po prostu zaczęłam już tak myśleć bardziej, żeby po prostu wszystko pousuwać z mojego jadłospisu i sobie stwierdziłam, że po prostu to nie jest odpowiedź na moje bolączki. I powiem Wam jedną rzecz, że na tym weganizmie dalej byłam, ale co zauważyłam, zaczęłam po prostu robić eksperymenty. W tym sensie, że tak, wypiłam szklankę wina i tak, wino jest wegańskie. Wypiłam szklankę wina i na drugi dzień pojawił mi się pryszcz. I zaczęłam się zastanawiać, słuchajcie, to jest dziwne w ogóle. Wypiję szklankę wina, pojawia mi się pryszcz. Ja już wtedy nie paliłam papierosów. Rzuciłam w ogóle papierosy, bo ja paliłam papierosy do chyba pierwszych 6 miesięcy, jak byłam weganką i potem przestałam. Czyli paliłam pierwsze 6 miesięcy, jak byłam weganką, jeszcze paliłam papierosy i potem przestałam. I słuchajcie, przestałam właśnie w tym miesiącu, gdzie moje pryszcze w ogóle całkowicie zniknęły. I sobie stwierdziłam, że kurczę, to jest w ogóle, to może właśnie o to chodzi, że to może palenie papierosów spowodowało, że miałam te pryszcze.
Że te pryszcze mi się pojawiały. Ale potem jak przestałam palić papierosy, dalej byłam weganką i znowu mnie wysyfiło. I zaczęłam robić właśnie te eksperymenty. Wypiłam szklankę wina, na drugi dzień pojawił się pryszcz. I zaczęłam się zastanawiać, kurde, co jest w tym? To może być alkohol. Więc w następny weekend wypiłam sobie wódkę z czymś tam. Wódkę, pamiętam, wódkę sobie wypiłam z jakimś takim, nie wiem, sokiem z winogron na przykład, czy coś tam wymieszałam. Koktajl i na drugi dzień nic się nie stało. Tak sobie myślę, kurde, to dziwne w ogóle, że myślałam, że to chodzi o alkohol, a tak naprawdę to nie chodziło o alkohol, bo na drugi dzień po wypiciu drinka właśnie z wódką w środku nie wysyfiło mnie. I zaczęłam się zastanawiać, co jest takiego, jaka jest różnica między wódką a winem. Jest alkohol w jednym, jest alkohol w drugim, tylko że wiecie co, to było białe wino i wino białe jest słodzone. I to bardzo w ogóle, słuchajcie, to nie zrozumiałam tego od razu, ale sobie stwierdziłam, dobra, coś jest w tym nie tak i to może chodzić o cukier, ale jeszcze to tam, wiecie, coś tam brzęczało, ale tak naprawdę nie potrafiłam w ogóle jakoś, nie wiem, sklecić tego wszystkiego i sobie stwierdzić, że tak, to naprawdę cukier powoduje to, że mnie wysypia, że mam pryszcze. I słuchajcie, dalej byłam weganką, dotrwałam jakoś do 2,5 lat, tak mniej więcej. Pryszcze miałam cały czas, raz się pojawiały, raz znikały, to po prostu było takie, taki roller coaster. Aż w końcu któregoś momentu, to było już 2,5 roku po weganizmie, no jakoś tak 2,5 roku po weganizmie, jakoś tak. Stwierdziłam, że po prostu zaczynam jeść normalnie, byłam wycieńczona, byłam zmęczona i powiem Wam tak, że zaczęłam jeść normalne rzeczy. Zaczęłam jeść normalnie i moja twarz zaczęła się zmieniać, wiecie? Zmieniać w sensie, kiedyś miałam takie pryszcze bardzo takie, że mnie wysyfiało, miałam czerwone, takie, wiecie, takie ropiejące, naprawdę, to było okropne. Od momentu, jak zaczęłam jeść normalne jedzenie, czyli ziemniaki, warzywa, z mięsem, z rybą, zaczęła moja twarz robić się czystsza i co się stało, że po prostu wyskakiwały mi jeszcze pryszcze, ale te pryszcze były takie, wiecie, jak powiedziała tak, albo są pryszcze takie ropiejące i są takie standardowe, wiecie, że po prostu białe wychodzi, znika i tyle. I te właśnie pryszcze takie standardowe, takie zwykłe, małe pryszcze, które tam nie bolą, nie boli ci, jeżeli na przykład coś wyciskasz czy coś tam, to ci po prostu nie boli. I takie pryszcze zaczęły się pojawiać, sporadycznie tutaj gdzieś tam. I tak sobie stwierdziłam, kurde, o co chodzi w ogóle?
I pamiętam, że jak zaczęłam jeść na nowo ryby, zaczęłam jeść na nowo warzywa. Wiem, że weganizm bardzo pomógł mi po prostu żywić się. Wiecie co, ja na przykład, jeżeli chodzi o weganizm, to przestałam jeść chipsy, przestałam jeść lody, przestałam jeść czekolady, jakieś takie mleczne, takie pierdoły w ogóle. Ja to po prostu wyrzuciłam ze swojego jadłospisu i pamiętam, że jak przestałam jeść jak weganka, zaczęłam jeść mięso, zaczęłam jeść normalne produkty i pamiętam, że miałam sporo energii, dobrze się czułam i ja nie jadłam, cały czas nie jadłam tych syfów, wiecie, ja po prostu wprowadziłam do jedzenia mięso i resztę, jajka i tak dalej. I ja zauważyłam, że moja twarz była dużo, dużo lepsza niż na weganizmie. I ja to w ogóle dla mnie to było szokujące, że po prostu, Boże, przestałam być weganką i w końcu mam cerę taką, jaką chciałam. I wiecie co? Potem stwierdziłam, kurczę, to może chodzi o to tutaj właśnie, o te śmieciowe jedzenie. Może o te chipsy właśnie, może o te takie, wiecie, mleko w proszku, które się znajduje w lodach, bo w lodach tak naprawdę nie ma prawdziwego mleka, to jest jakieś mleko w ogóle, nieważne. Słuchajcie, najgorszy syf. W każdym bądź razie to właśnie powodowało, że zaczęłam mieć normalną twarz. I tak naprawdę pryszcze zaczęły mi się pojawiać sporadycznie, tak jak na początku, tak jak miałam 27 lat, jak zaczęły się pojawiać sporadycznie, tak właśnie zaczęło się dziać. I zaczęłam się zainteresowałam się tematem cukru. Ewa Chodakowska miała taki program w ogóle, że walka z cukrem, bez cukru, idźcie na odwyk cukru i tak dalej. Bardzo mi się to spodobało i stwierdziłam, że kurczę, czemu nie? Poszłam na odwyk cukrowy, tym bardziej, że po weganizmie w ogóle nie jem już tych syfów i tak dalej, więc czemu nie w ogóle? Jeżeli tam jem od czasu do czasu czekoladę, po prostu przestanę ją jeść. I słuchajcie, po odwyku cukrowym, czyli tak jak byłam pierwszy dzień na odwyku cukrowym, tydzień później cera normalnie jak pupcia niemowlaka. Pupcia niemowlaka. Normalnie zero pryszczy, zero niczego. I dopiero to mnie olśniło. Miałam taką lampkę, która się zapaliła i sobie stwierdziłam, ty kretynko, normalnie po tylu latach, wiedziałaś już, ja wiedziałam, że coś jest nie tak właśnie po tym, że po tym cukrze w winie białym, wiedziałam, że to może być cukier, który powoduje u mnie to, że mi się pojawiają pryszcze. Cukier, taki wiecie, biały, zwykły cukier. I okazało się, że tak, po odwyku cukrowym po prostu stwierdziłam, to jest to, to jest cukier, cukier, który jest w słodyczach, cukier, który się nawet zwykły biały cukier, którym słodzisz herbatę, kawę, cukier, który znajduje się w sosach spaghetti, w sosach, różnego rodzaju sosach. Jest po prostu cukier, jest dorzucany wszędzie. Cukier jest nawet w chlebie, dziewczyny. Owoce są świetne dla organizmu, ale mi się wydaje, że ja tyle tych owoców jadłam, że nawet mój organizm już nie trawił po prostu takiej ilości, wiecie, cukru tego. Nawet z owoców, cukier z owoców, który jest najlepszy na świecie tak naprawdę, Nawet może to powodowało, że miałam taki dziwny posmak w ustach i miałam taki kwaśny posmak w ustach. Wiecie, jak się budziłam rano. W moim przypadku było tak, że ja miałam problemy z trawieniem. Ja na przykład, jeżeli to chodziło o jabłko, marchewkę czy coś, ja to po prostu potrafiłam, mój organizm potrafił to trawić 4-5 godzin. Wyobrażacie sobie? I wtedy to było właśnie wtedy miałam w ogóle ogromne problemy z trawieniem, jak byłam weganką i wtedy pamiętam, też mnie wysypiało i tak dalej. Słuchajcie, dlatego to jest wszystko powiązane. Żołądek, jelita, trawienie i pryszcze. Ja bym radziła tym osobom, które mają problem, czyli tym z Was, którzy mają problemy właśnie z trądzikiem, mają problemy z pryszczami i tak dalej, zwrócić uwagę na to, czy jecie biały cukier.